Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak bardzo wasze myśli wpływają na ciało? Możecie nie zdawać sobie z tego sprawy, ale każda emocja, każde wyobrażenie i każde przekonanie kształtuje waszą fizyczność. To nie jest metafora, to fakt potwierdzony naukowo. Pomyślcie o sytuacji, gdy ktoś was przestraszył. Co stało się z waszym ciałem? Serce przyspieszyło, oddech stał się płytszy, mięśnie się napięły, a organizm natychmiast wytworzył falę hormonów stresu. Teraz przypomnijcie sobie moment, gdy czuliście prawdziwą radość. Rozluźnienie, spokój, poczucie bezpieczeństwa – to wszystko były fizyczne reakcje na wasze emocje. Joe Dispenza udowadnia, że ciało nie odróżnia rzeczywistości od wyobrażeń. Jeśli codziennie żyjecie w stresie, organizm przyjmuje ten stan jako coś naturalnego i zaczyna działać tak, jakby zagrożenie było realne. Podnosi się poziom kortyzolu, wzrasta napięcie mięśniowe, układ odpornościowy osłabia się, a wasze komórki dostosowują się do trybu przetrwania. Teraz wyobraźcie sobie, że dzieje się coś odwrotnego. Zamiast lęku – spokój. Zamiast wątpliwości – pewność, że wszystko jest możliwe. Zamiast stresu – głęboka wdzięczność. Co się wtedy dzieje? Wasz mózg zaczyna wysyłać zupełnie inne sygnały do organizmu. Poziom hormonów równoważy się, komórki regenerują się szybciej, a układ odpornościowy wzmacnia swoje działanie. Joe Dispenza przez lata badał mechanizmy stojące za tym procesem. Udowodnił, że świadoma praca z myślami może zmieniać nie tylko stan emocjonalny, ale także biologię organizmu. To nie są tylko teorie, są na to naukowe dowody. Czy wiecie, że pacjenci, którzy wierzą w skuteczność leczenia, zdrowieją szybciej? Ich ciała wytwarzają związki chemiczne podobne do działania prawdziwych leków. To właśnie efekt placebo, dowód na to, że umysł może programować ciało do samouzdrawiania. Ale co się stanie, jeśli świadomie zaczniecie używać tej wiedzy, jeśli przestaniecie czekać na lekarstwo i sami staniecie się uzdrowieniem? W tym filmie dowiecie się, jak zmienić przekonania, by ciało zaczęło odbudowywać się od wewnątrz. Poznacie naukowe mechanizmy potwierdzające, że umysł może wpływać na materię. Zrozumiecie, jak tworzyć nową rzeczywistość, używając najpotężniejszego narzędzia, jakie macie, własnych myśli. Gotowi na odkrycie tajemnicy uzdrowienia? Czy można dosłownie przeprogramować swoje ciało za pomocą myśli? Wasze przekonania nie są jedynie abstrakcyjnymi ideami. Każda myśl ma fizyczne konsekwencje i zmienia sposób, w jaki wasze ciało funkcjonuje na poziomie biologicznym. Jak to działa?
Wasz mózg działa jak nadajnik i odbiornik częstotliwości. Kiedy myślicie o czymś intensywnie, wasze komórki dosłownie słuchają waszych myśli i dostosowują się do nich. Każda emocja, której doświadczacie, wyzwala konkretne reakcje biochemiczne. Jeśli dominują w waszym umyśle negatywne przekonania, ciało zaczyna się do nich dostrajać, osłabiając układ odpornościowy, podnosząc poziom stresu i zwiększając ryzyko chorób. Przykładem jest reakcja stresowa. Jeśli w waszym życiu dominuje lęk, organizm nieustannie produkuje kortyzol i adrenalinę. Te hormony są niezbędne w sytuacji zagrożenia, ale ich długotrwała obecność powoduje osłabienie układu odpornościowego, zaburzenia snu, a nawet problemy z trawieniem. Mózg zaczyna postrzegać świat jako niebezpieczne miejsce, a ciało zaczyna chorować, ponieważ nieustannie jest w trybie przetrwania. Z kolei, gdy wasze myśli są pełne spokoju, wdzięczności i radości, organizm produkuje endorfiny, serotoninę, dopaminę i oksytocynę, hormony, które wzmacniają zdrowie, redukują stres i pobudzają procesy regeneracyjne. Joe Dispenza opisuje eksperyment, w którym grupa ludzi wizualizowała wykonywanie ćwiczeń fizycznych. Po kilku tygodniach ich mięśnie były silniejsze, mimo że w rzeczywistości w ogóle się nie ruszali. To pokazuje, że ciało reaguje na wyobrażenia tak, jakby były prawdziwe. To samo dotyczy uzdrawiania. Jeśli naprawdę wierzycie, że wasze ciało potrafi się regenerować, aktywujecie naturalne mechanizmy naprawcze. Dispenza opisuje ludzi, którzy przez wizualizację i zmianę przekonań pokonali przewlekłe choroby, ponieważ ich organizm dostosował się do nowej rzeczywistości, w którą zaczęli wierzyć. Oznacza to, że wasz mózg nie rozróżnia między rzeczywistością a wyobrażeniem. To, co myślicie, staje się rzeczywistością w waszym ciele. Możecie programować organizm na zdrowie lub osłabienie. Wybór należy do was. Ale jak dokładnie zmienić przekonania, by wpłynęły na waszą fizjologię? O tym w kolejnej części. Czy możliwe jest, że sama wiara w poprawę zdrowia może faktycznie zmienić stan organizmu? Naukowcy od dziesięcioleci badają to zjawisko i nazywają je efektem placebo. To jeden z najbardziej fascynujących dowodów na to, że umysł posiada realną moc wpływania na ciało. Efekt placebo to sytuacja, w której osoba zaczyna odczuwać poprawę zdrowia po przyjęciu substancji, która w rzeczywistości nie ma żadnych właściwości leczniczych. Może to być zwykła pigułka cukrowa lub zastrzyk soli fizjologicznej, ale jeśli pacjent wierzy, że otrzymuje skuteczny lek, organizm zaczyna reagować tak, jakby rzeczywiście został poddany leczeniu.
Badania pokazują, że u osób doświadczających efektu placebo dochodzi do realnych zmian w organizmie. Wydzielane są endorfiny, obniża się poziom stresu, a ciało aktywuje swoje naturalne mechanizmy uzdrawiania. W eksperymentach prowadzonych na pacjentach z przewlekłym bólem okazywało się, że osoby wierzące w skuteczność leku doświadczały faktycznej ulgi, mimo że nie przyjęły żadnej substancji leczniczej. Joe Dispenza podkreśla, to nie tabletka leczy, lecz przekonanie o jej działaniu. Efekt placebo pokazuje, że umysł może programować organizm do określonej reakcji. Jeśli wierzycie, że coś wam pomaga, ciało dostosowuje się do tego przekonania. Najbardziej zdumiewające są przypadki, w których efekt placebo prowadzi do pełnego wyleczenia. Istnieją historie pacjentów, którzy zostali poinformowani, że otrzymują eksperymentalne leczenie nowotworu, a ich organizm rzeczywiście zaczął się regenerować, mimo że w rzeczywistości podano im substancję obojętną. Trzeba pamiętać, że jeśli przekonanie o chorobie może nas osłabić, to przekonanie o zdrowiu może nas wzmocnić. Jeśli ciało potrafi reagować na fałszywy lek, to może również odpowiadać na świadomą intencję uzdrowienia. W takim razie, czy naprawdę potrzebujemy substancji zewnętrznych, czy wystarczy programowanie umysłu? To prowadzi do kluczowego pytania. Czy można świadomie wywoływać efekt placebo, aby poprawić zdrowie i życie? O tym w kolejnej części. Mózg nie jest statycznym organem. To dynamiczna struktura, która zmienia się w odpowiedzi na myśli, emocje i doświadczenia. Przez wiele lat uważano, że neurony po osiągnięciu dorosłości przestają się rozwijać, a ich liczba jedynie maleje. Jednak współczesna nauka obaliła ten mit, udowadniając, że mózg jest plastyczny, co oznacza, że może się przebudowywać i dostosowywać przez całe życie. Zjawisko to nazywa się neuroplastycznością i jest kluczowe w procesie uzdrawiania ciała poprzez umysł. Każda myśl tworzy nowe połączenia neuronowe, a im częściej powtarzamy określony schemat myślenia, tym silniejsze stają się te połączenia. Jeżeli każdego dnia koncentrujecie się na stresie, lęku i negatywnych przekonaniach, wzmacniacie w mózgu ścieżki neuronalne odpowiedzialne za te emocje. Ciało zaczyna reagować zgodnie z tym programem, uwalniając hormony stresu, które osłabiają układ odpornościowy i prowadzą do chorób. Z drugiej strony, kiedy świadomie kierujecie uwagę na zdrowie, wdzięczność i pozytywne emocje, mózg zaczyna tworzyć nowe ścieżki neuronowe wspierające regenerację organizmu. Badania pokazują, że osoby praktykujące wizualizację zdrowia, afirmacje i medytację realnie zmieniają aktywność swojego mózgu, co prowadzi do poprawy samopoczucia i procesów zdrowienia. W jaki sposób można wykorzystać neuroplastyczność do przeprogramowania mózgu na zdrowie?
Po pierwsze, świadome kierowanie uwagi. Mózg wzmacnia to, na czym się koncentrujesz. Jeśli skupiasz się na chorobie, osłabieniu i bólu, tworzysz w mózgu połączenia, które utrwalają ten stan. Natomiast jeśli konsekwentnie wizualizujesz siebie jako zdrową, pełną energii osobę, mózg zaczyna to traktować jako nową rzeczywistość. Po drugie, emocjonalne zaangażowanie. Sama myśl nie wystarczy. Kluczowe jest odczuwanie emocji związanych ze zdrowiem. Jeśli wizualizujesz, że jesteś pełen sił, ale nie odczuwasz radości i ekscytacji, mózg nie będzie reagował na te informacje tak skutecznie. Aby naprawdę przeprogramować swoje neurony, musisz poczuć wdzięczność i spokój, jakby zdrowie już było twoją rzeczywistością. Po trzecie, powtarzalność i konsekwencja. Nowe połączenia neuronowe nie tworzą się z dnia na dzień. Wymaga to regularnej praktyki. Jeśli codziennie poświęcisz kilka minut na świadome kierowanie myśli i emocji, mózg zacznie reorganizować swoje struktury, dostosowując ciało do nowego schematu. Neuroplastyczność pokazuje, że każdy człowiek ma zdolność do zmiany. Jeśli twoje myśli mają moc tworzenia negatywnych skutków w ciele, to mają także moc prowadzenia do uzdrowienia. Twoje przekonania, intencje i emocje kształtują twój mózg, a mózg kształtuje twoją rzeczywistość. Czy jesteś gotowy przejąć kontrolę nad tym procesem? W kolejnym punkcie omówimy konkretną metodę reprogramowania umysłu, która aktywuje uzdrawiające mechanizmy organizmu. Emocje nie są jedynie chwilowymi odczuciami. To potężne siły, które wpływają na każdy aspekt funkcjonowania organizmu. Współczesna nauka coraz częściej potwierdza to, co od dawna głosili zarówno starożytni mędrcy, jak i nowoczesna psychologia. Twój stan emocjonalny dosłownie kształtuje twoje zdrowie. Joe Dispenza wyjaśnia, że emocje są biologicznymi komunikatami, które wpływają na funkcjonowanie układu nerwowego, hormonalnego oraz odpornościowego. Negatywne emocje, takie jak stres, strach, lęk czy poczucie bezsilności, powodują wydzielanie hormonów stresu, kortyzolu i adrenaliny. Te substancje przygotowują organizm do walki lub ucieczki, co w krótkim czasie może być pomocne, ale ich długotrwałe działanie powoduje spadek odporności, osłabienie procesów regeneracyjnych oraz przyspieszone starzenie się komórek. Z drugiej strony pozytywne emocje, takie jak miłość, wdzięczność, radość i spokój, uruchamiają naturalne mechanizmy regeneracyjne. Mózg zaczyna produkować endorfiny, oksytocynę oraz serotoninę, które wzmacniają odporność, przyspieszają gojenie ran i pomagają w odbudowie organizmu. Badania pokazują, że osoby, które regularnie doświadczają pozytywnych emocji, mają niższy poziom stanów zapalnych w ciele, szybszą regenerację po chorobach i lepszą zdolność do zwalczania infekcji.
Jak dokładnie emocje wpływają na ciało? Po pierwsze, zmieniają biochemię organizmu. Kiedy czujesz wdzięczność lub miłość, twoje serce zaczyna bić w harmonijnym rytmie, co wpływa na poprawę funkcjonowania całego organizmu. Po drugie, kształtują aktywność układu odpornościowego. Badania pokazują, że optymistyczne osoby mają wyższy poziom przeciwciał, co oznacza, że ich ciało skuteczniej zwalcza infekcje. Po trzecie, przyspieszają procesy naprawcze. Wykazano, że pacjenci, którzy otaczają się pozytywnymi myślami i emocjami, szybciej wracają do zdrowia po operacjach i urazach. Emocje mogą być narzędziem świadomego uzdrawiania. Jeśli chcesz, aby twoje ciało regenerowało się szybciej, musisz nauczyć się świadomie wybierać stan emocjonalny, w którym funkcjonujesz. Możesz to robić na kilka sposobów. Praktyka wdzięczności. Odczuwanie wdzięczności przez kilka minut dziennie uruchamia procesy regeneracyjne w ciele. Wizualizacja zdrowia. Wyobrażanie sobie siebie jako osoby pełnej energii i sił programuje organizm do działania zgodnie z tą wizją. Medytacja i oddech uspokajają układ nerwowy, zmniejszają poziom stresu i przywracają ciału równowagę. Twoje emocje są kluczem do zdrowia. To, co czujesz każdego dnia, dosłownie kształtuje twoją fizjologię. Zamiast pozwalać, by negatywne myśli osłabiały organizm, możesz świadomie wybrać emocje, które będą go wzmacniać i regenerować. W kolejnym punkcie omówimy, jak wprowadzać pozytywne emocje do codziennego życia, aby aktywować procesy zdrowienia i pełnego uzdrowienia. Medytacja od wieków była stosowana jako sposób na osiągnięcie wewnętrznej równowagi, uspokojenie umysłu i poprawę zdrowia. Współczesna nauka potwierdza, że regularna praktyka medytacji wywołuje realne zmiany w mózgu i ciele, prowadząc do poprawy funkcjonowania układu nerwowego, hormonalnego oraz odpornościowego. Medytacja to nie tylko technika relaksacyjna, ale potężne narzędzie transformacji, które może wpływać na Twoją fizjologię i przyspieszać procesy uzdrawiania. Kiedy wchodzisz w stan głębokiej medytacji, Twój mózg zaczyna pracować w inny sposób. Badania pokazują, że fale mózgowe zwalniają, przechodząc z dominujących częstotliwości beta, związanych z aktywnością umysłową i stresem, do fal alfa i teta, które sprzyjają stanowi głębokiego relaksu oraz intensywnej regeneracji organizmu. W tym stanie aktywuje się przywspółczulny układ nerwowy, odpowiedzialny za procesy naprawcze, odbudowę komórek i redukcję stanów zapalnych.
Medytacja wpływa również na produkcję hormonów odpowiedzialnych za zdrowie i dobre samopoczucie. W trakcie głębokiej praktyki poziom kortyzolu, hormonu stresu, znacząco spada, natomiast wzrasta wydzielanie melatoniny, serotoniny i oksytocyny, które wspierają procesy regeneracyjne organizmu. Joe Dispenza podkreśla, że regularna praktyka pozwala przestawić ciało z trybu walki i przetrwania na stan uzdrawiania i harmonii. Co więcej, podczas medytacji możesz świadomie wpływać na swoje ciało poprzez wizualizację zdrowia. Badania pokazują, że osoby, które w trakcie medytacji wyobrażają sobie siebie jako zdrowych, pełnych energii i witalności, przyspieszają procesy zdrowienia. Mózg nie rozróżnia rzeczywistości od intensywnie odczuwanej wizji, dlatego kiedy tworzysz w umyśle obraz swojego zdrowia, ciało zaczyna działać w zgodzie z tym przekonaniem. Regularna praktyka medytacji wzmacnia odporność, zmniejsza ryzyko chorób przewlekłych i pomaga w redukcji bólu. Badania wykazują, że osoby medytujące codziennie przez kilkanaście minut mają wyższy poziom przeciwciał, lepszą równowagę hormonalną i większą odporność na stres. To dowód na to, że umysł ma realny wpływ na biologię organizmu. Aby medytacja przyniosła najlepsze efekty, warto wprowadzić kilka prostych zasad. Regularność. Nawet kilka minut dziennie wystarczy, aby aktywować procesy regeneracyjne. Świadoma intencja, wyraźna wizja zdrowia i harmonii potęguje działanie medytacji. Skupienie na oddechu, kontrolowane oddychanie uspokaja układ nerwowy i wprowadza organizm w stan odprężenia. Medytacja to jedno z najprostszych, a zarazem najpotężniejszych narzędzi uzdrawiania. Nie wymaga leków ani skomplikowanych terapii, jedynie twojej uwagi i gotowości do pracy z umysłem. Jeśli chcesz przyspieszyć regenerację swojego organizmu, zacznij regularnie praktykować medytację i świadomie kierować swoją energię na uzdrawianie ciała. Czy można wyleczyć się siłą własnego umysłu? Joe Dispenza twierdzi, że tak i nie jest w tym osamotniony. W świecie nauki coraz więcej dowodów wskazuje na to, że wiara, przekonania i świadome skupienie się na zdrowiu mogą uruchomić w organizmie potężne procesy regeneracyjne. Istnieją liczne przypadki ludzi, którzy pomimo medycznych diagnoz znaleźli w sobie siłę do uzdrowienia i całkowitej zmiany swojego stanu zdrowia. Jednym z najbardziej znanych przykładów jest sam Joe Dispenza. W wyniku poważnego wypadku doznał wielokrotnych złamań kręgosłupa. Lekarze zalecali operację, która mogła skończyć się paraliżem, ale on podjął inną decyzję. Zaczął wizualizować regenerację swojego ciała, codziennie przez kilka godzin skupiając się na odbudowie kręgów i rdzenia kręgowego.
Po kilku miesiącach intensywnej pracy z umysłem nie tylko odzyskał sprawność, ale wrócił do pełni sił, ku zaskoczeniu lekarzy, którzy uważali to za niemożliwe. Takich przypadków jest więcej. Na przykład Anita Moorjani, autorka książki o doświadczeniu bliskiej śmierci, w ciągu kilku dni całkowicie wyleczyła się z zaawansowanego nowotworu. Po głębokiej transformacji wewnętrznej jej ciało zaczęło regenerować się w tempie, którego lekarze nie potrafili wyjaśnić. Podobnie Bruce Lipton, badacz biologii komórkowej, opisał liczne przypadki osób, które poprzez zmianę przekonań i świadome zarządzanie emocjami odwracały choroby przewlekłe, w tym nowotwory, cukrzycę czy choroby serca. Eksperymenty naukowe również potwierdzają, że wiara w uzdrowienie może wpływać na biologię organizmu. W jednym z badań podzielono pacjentów na dwie grupy. Jednej podano prawdziwy lek, a drugiej jedynie substancję obojętną, ale powiedziano, że to silny środek leczniczy. Wyniki były zaskakujące. U wielu osób, które otrzymały placebo, nastąpiła poprawa zdrowia, a w niektórych przypadkach nawet całkowite ustąpienie objawów. To dowód na to, że mózg, kiedy wierzy w proces uzdrowienia, może aktywować realne mechanizmy regeneracyjne. Joe Dispenza przez lata pracował z tysiącami ludzi, którzy dzięki technikom zmiany przekonań, medytacji i świadomego kierowania myśli na zdrowie doświadczali uzdrowień. W jego warsztatach ludzie zgłaszali ustąpienie bólu, cofanie się objawów przewlekłych chorób, a nawet poprawę stanu w przypadkach, które medycyna uznawała za nieuleczalne. Wszystkie te historie mają wspólny mianownik. Ludzie ci przestali koncentrować się na chorobie i zaczęli w pełni wierzyć w swoje zdrowie. Te przypadki pokazują, że moc umysłu nie jest jedynie teorią, lecz realnym narzędziem do zmiany rzeczywistości. Nie oznacza to rezygnacji z medycyny konwencjonalnej, ale wskazuje, jak ogromny wpływ na zdrowie mają nasze myśli, emocje i wewnętrzne przekonania. Jeśli ciało reaguje na stres i negatywne myśli, dlaczego nie miałoby równie silnie reagować na świadome skierowanie energii na regenerację i harmonię? Najważniejszą lekcją, którą można wyciągnąć z tych przypadków, jest to, że uzdrawianie zaczyna się od zmiany świadomości. Jeśli chcesz poprawić swoje zdrowie, musisz uwierzyć, że to możliwe. Przekonania, które nosisz w sobie, mogą stać się potężnym narzędziem, które skieruje twój organizm na ścieżkę regeneracji.
Jeśli chcesz zacząć świadomie wykorzystywać moc swojego umysłu do uzdrawiania ciała, kluczowe jest zrozumienie, że nie musisz czekać na idealny moment. Zmiana może rozpocząć się od teraz. Każda myśl, każde przekonanie i każde odczucie kształtują twój organizm na poziomie komórkowym. Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie, jak często twoje myśli krążą wokół lęku, stresu i ograniczeń. Świadomość to początek transformacji. Gdy rozpoznasz wzorce, które osłabiają twoje ciało, możesz stopniowo zacząć je zmieniać. Drugim krokiem jest codzienne kierowanie swojej uwagi na zdrowie i harmonię. Możesz to robić poprzez wizualizację, w której wyobrażasz sobie swoje ciało pełne energii i równowagi. Możesz również świadomie wybierać myśli, które wspierają twój organizm zamiast go obciążać. Kluczowe jest to, aby nie podchodzić do tego jak do obowiązku, lecz jak do naturalnego procesu, który działa na twoją korzyść. Kolejnym ważnym elementem jest praktyka wyciszenia. Medytacja, świadomy oddech i chwile spokoju pozwalają twojemu układowi nerwowemu przejść ze stanu napięcia w stan regeneracji. To właśnie wtedy twoje ciało uruchamia procesy naprawcze, odbudowując komórki i przywracając równowagę. Nie musisz poświęcać na to wielu godzin. Wystarczy konsekwencja i otwartość na doświadczanie zmian. Ostatecznie wszystko sprowadza się do codziennych wyborów. Możesz karmić swój umysł obrazami zdrowia, energii i spokoju, albo poddawać się destrukcyjnym schematom. Możesz świadomie kierować swoje myśli w stronę uzdrowienia lub pozwolić, aby przeszłość i stres nadal obciążały twoje ciało. Masz pełną kontrolę nad tym procesem. Jeśli zdecydujesz się podjąć ten krok, szybko zauważysz pierwsze efekty: większą witalność, lepsze samopoczucie i głębsze połączenie z własnym ciałem. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli ten film pomógł Ci spojrzeć na zdrowie i uzdrawianie w nowy sposób, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu. Jakie zmiany wprowadzisz już dziś? Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby otrzymywać więcej inspirujących treści i dowiedzieć się, jak jeszcze skuteczniej wykorzystać moc swojego umysłu.